Kurtyna wyłączona.
Witam Was na kanale Marcel i jego świecie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak osoby niewidome mogą ustawiać przypomnienia na iPhone, ale zanim do tego przejdziemy, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję oraz jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to piszcie pod filmami na YouTubie, pod filmami na TikToku, w prywatnej wiadomości na TikToku lub też w prywatnej wiadomości na mój adres e-mail marcelkarasek2@gmail.com. Ja teraz sobie przejdę do aplikacji Przypomnienie na iPhone'ie.
Kalendarz. A, Z, P, pocz, Z, przypomnienia.
Wchodzę w przypomnienia.
Uwaga, włączyć synchronizację z iCloud, aby idź do ustawień, nie teraz, edycja, przycisk, szukaj, dyktuj, dziś, dziś, 0 przypomnień, wszystko, zaplanowane, 0 przypomnień, wszystkie, 0 przypomnień, wykonane, przycisk, synchron, zamknij, idź do ustaw, zamknij, zamknij, pasek narzędzi, dodaj listę, przypomnienie, przycisk, przypomnienia, 0 przypomnień, niebieski. Dostępne czyn, pasek narzędzi, przypomnienie, przycisk.
Klikamy przypomnienie dwukrotnie
Tytuł, pole tekstowe, edycja, punkt wstawiania na początek, punkt wstawiania na spac.
i wpiszemy na przykład, nie wiem, tytuł. Wpiszmy sobie, nie wiem, tytuł, możemy sobie wpisać na przykład serial.
Wielkie A, wielkie S, E, W, E, Ewa, W, E, R, E, Ewa, serce, Q, S, serio, S, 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 Q, W, E, R, J, Jadwig, usuń, J, Y, Y, T, R, Roman, R, T, Y, U, I, I, A, Adam, L, Ludwik, serialu, serial, pasek szybkiego do, anuluj, przycisk, nowe dodaj, tytuł, notatki, pole tekstowe, szczegóły, przycisk, notatki, pole tekst, punkt wstawiania, wielkie V,
I teraz tak. Notatki, na przykład ja sobie wpiszę test.
wielkie E, wielkie T, R, E, A, S, E, R, T, tytuł, serial, typ, nota, szczegóły, przycisk, data, godzina, wyłączone, zwinięta, data, wyłączone, zwinięta, data, więcej widocznych opcji.
Teraz sobie dajemy datę.
Dodaj, przycisk, nowe dodaj, dat, miesiąc, data, wtorek, 2 września 2025 roku, włączone, rozwinięta. Dostępne czynności.
Powiedzmy, że ja chcę we wtorek.
Miesiąc, wrzesień 2000, poniedziałek, 1 września, zaznaczone, środa, 3, czwartek, czwartek, priorytet, miejsce, powtarzaj, godzina, wyłączone, zwinięta, godzina, więcej widocznych opcji, data, wtorek, godzina, 20, wybierz, godzina, 20, włączone, rozwinięta.
Godzina.
Dostępne czynności.
Weźmy sobie właśnie o 20.
0 minut. Powtarzaj. Nie, miejsce, wyłączone, zwinięta.
Miejsca nie chcemy.
Priorytet, brak. Priorytet, brak. Brak. Niski, średni, wysoki. Zamknij menu kontekstowe, przycisk.
To tutaj też tego nie chcemy.
Priorytet, priorytet, brak, priorytet. Nowe szczegóły, dodaj, przycisk.
Klikamy dodaj.
Priorytet, brak, szukaj, dykt, dziś, jeden przypomnienie, 2 września, przycisk, zaplanowane, dziś, listę, więcej, dziś, rano, nagłówek, popołudnie, dziś wieczór, serial, nie, nowe serial, niewykonane, za przypomnienia, dzisiaj o 20, test, w sekcji, dziś wieczorem.
Klikniemy sobie.
Zmień termin na jutro, środa, 3 września.
Możemy sobie termin zmienić na weekend.
Zmień termin na ten weekend, sobota. Wybierz własny termin.
Możemy wybrać własny termin, usunąć lub pokazać szczegóły, albo sobie tytuł zedytować.
Usuń. Pokaż szczegóły. Edycja tytułu. Podaj szczegóły. Podaj szczegóły.
Podaj szczegóły.
Edycja notatki.
Możemy sobie dać edycję notatki
Przeciągnij rzecz. Aktywuj.
lub przeciągnąć rzecz lub aktywować.
Domyślna.
Więc w taki szybki, prosty sposób możemy sobie aktywować przypomnienia, ustawiać przypomnienia. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to piszcie do mnie na maila marcelkarasek2@gmail.com, w prywatnej wiadomości na TikToku, pod filmami na YouTubie, pod filmami na TikToku i pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo zbliżamy się do 100 subskrypcji. Więc jeżeli Wam się podobało, to właśnie zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i pa pa.
Centrum sterowania. Pasek na rzecz. Nagłówek. Dźwięk. Aparaty słuchowe. Zaznaczone.